Hejka naklejka, z tej strony oczywiście Toud, no i zapraszam was na kolejny odcineczek na moim kanale. No a dzisiaj właśnie zrobię sobie rybkę. Dobra, no i teraz sobie dzisiaj pokażę wam, jak rozmnożyć tego. Tak, mam. Sobie trochę rozmnażałem tych moich ziomeczków, bo ich jest dosyć teraz już dużo. No i teraz pokażę wam, jak wykluć jajka. Więc dobra. Oczywiście jajka można wykluwać tylko w nocy, nigdzie indziej. Oczywiście. No i tutaj możemy zrobić tak. Hop, hop. Możemy się zrobić tak. No ale i nie można po nich stąpać. Oczywiście. No nie no. O. Dobra. Teraz oni zaraz zrobią jajka. No. Bo oczywiście to trzeba zrobić w nocy. Nie można iść spać. A no tak. No i właśnie teraz, no tak. Więc zaraz jajeczka, nie, znaczy niedługo się niedługo się wyklują, no jasne. No nie, no nie, jutro się raczej, nie, tak na pewno się niedługo nie wyklują, więc to można, w Minecrafcie to może być albo, nie wiem, ze 3 doby, 2, coś takiego. Więc no trzeba trochę długo poczekać zanim to, a my sobie teraz właśnie zatniemy trochę trzciny. Znaczy, jak już mówiłem, nie wolno iść spać. Ja jestem zaraz po nagrywaniu tego odcinka z wędką najlepszą, więc kolejnie może tego macie go albo w karcie, albo musicie sobie wejść na mój kanał. I to będzie zaraz po moim tym. Ale mam dużo trzciny w ogóle. Przecież ja mogę tyle książek robić. No super. Mega się cieszę. Co, nic mi nie wypadło? Chyba nie. No, akurat się udało, że nie. Tam jest taka ścieżka na tamtą drugą stronę. Ale i właśnie ja tego. No, teraz właśnie sobie zobaczymy, jak tam jajka. No i jeszcze nie. Wiecie co? Ja bym tego oczywiście jeszcze mam tutaj dużo, dużo lam, więc chyba będziemy sobie zrobić zagrodę dla nich, ale to raczej nie będę o tym odcinku robił, bo już robiłem takie, no możecie sobie sprawdzić. Na moim kanale jest już taki odcinek, więc raczej to zrobię za odcineczkiem.
I chyba oni jeszcze poszli spać sobie. Ja bym sobie jeszcze zrobił... Jeśli będzie strasznie się długo robiło, więc no... Ja bym raczej chyba... A zresztą. Nie mogę się nigdy wysłowić. Ale myślę, że i tak jest dużo lepiej niż na przykład, nie wiem, na 10. moim odcinku. Co nie? No. Patrzcie, ile mam książek w ogóle. Ile mam na tagów. Jeśli chcesz być na jakimś zwierzaczku, to koniecznie wpadnij na przykład. Już pokażę wam, jaki jest. Jest u Panda. Wybrałam akurat pandę, no bo myślę, że jest najbardziej unikatowa. To nie ja. O, już tam mamy problem. O. Poczekajcie, ile ma procent? 15 to. Gites ma... Ej! Ej! Ona dziwna jest jakieś. Kto by chciał ją? Hm? Glucio. Dobra, nieważne. O. Ej, czemu ty wypadłeś, co? O. Chodź tu. Dobra, i dwójka. Dwojga, no. Dobra. No i dobra, ja sobie jeszcze zjem rybkę. Jeszcze zobaczymy tego. Jak to masz jajeczka? Niestety nie. Dobra, wiecie co? Ja was sobie do was wrócę, jak tego. No, jak akurat będą w miarę dobre jajeczka, ok? To pozdro. Patrzcie, jak wygląda takie tego jajeczko, widzicie? Takie skruszone. Więc patrzcie, taki trik. Widzicie? To jest takie skruszone, widzicie? No i teraz można sobie tak przyspieszyć. Widzicie? I będą dwa skruszone, więc teraz będzie trochę szybciej. Które jest bardziej skruszone? Te. Ale myślę, że tutaj akurat będzie tutaj, dobra. O, widzicie? Dwa są skruszone. Tylko że ten jeden tutaj, widzicie? To dba o nie i ten też dba. Bo jakby siedzi, rozsiaduje ich, tak. No, tak, kurki. No. Bo one właśnie są, one właśnie w nocy są tego. One tylko w nocy się wykluwają, o. No dobra. To już chciałem tego, akurat Tamte. Kto by chciał dostać pszczółkę? Gada oczywiście. Cześć. Może was tego Bobo zrobię. Hop, hop. I teraz będzie mały Bobo? O! I Bobo mały! Cześć! Mhm. Cześć. Siema. No. Pszczółki też się można rozmnażać akurat fajnie, bo kwiatkami. Ja bym raczej tego, jakimś pyłkiem z kwiatów. Co nie? Prawie mi się ten tor. Jest mega, znaczy tak mega, tak wolno to luzik, znaczy, no luzik. No. Czasami wychodzi, czasami nie. No, ale no, tak jest. No. Ja bym w ogóle wam powiedział, że poczekam sobie do nocy, a to tego, okej? No to zaraz się widzimy. Cześć. Patrzcie, co właśnie złowiłem. Przed chwilą właśnie. Ona jest prawie taka sama. Czekajcie, no tak, tylko że tu mam dwie różne. Pokażę wam, jakie mam. Ja bym w sumie ją nawet naprawił. Pokażę wam, jak naprawiać wędki. Jeżeli ktoś nie wiedział. Patrzcie. Patrzcie i się uczy od mistrza. Teraz. Gdzie miałem to? Tutaj miałem. Okej. Patrzcie, tutaj taka jest, taka i taka. Czyli że mam wszystkie różne takie, co nie? Patrzcie. No i teraz pokażę wam, jak ją naprawić. Oczywiście bierzemy wędkę. Teraz patrz, krok po kroku pokażę. Jest wędka, prawda? Mamy tą Z, robimy po prostu najzwyklejszą wędkę. Nie, nie tutaj. No i właśnie, tutaj jest takie coś. Robicie to. Nie róbcie takiego czegoś i takiego czegoś. Znaczy, to w sumie jest, czy nie, no to w sumie jest byle jakie. Co nie? Ale ja polecam tak, no i widzicie. No, ale, no więc tak. Musicie oczywiście zrobić sobie tą wędkę. Tego, najpierw tą zużytą, co nie? Potem tutaj. No i macie całą, widzicie? Musicie to po prostu połączyć, tylko że ta zostanie, będzie nadal tak fajna, tylko, ale ta już zrobiona już niestety upadnie, tak mówiąc ładnie. No. Więc się to odbawi i uczy. Docencie XD. Dobra. I kto nie wiedział, to na komentarz. Napiszcie w komentarzu.
Jeszcze na razie jeszcze nie wykluły. Więc zrobię cięcie. Jak będzie noc, no to wtedy będziemy to śledzić. A ja w międzyczasie sobie połowię rybencję. Pa, pa. Uwaga, uwaga, co to będzie za wędka? Bo właśnie, uwaga. Najgorsza wędka, jaką kiedykolwiek miałem. Łe. Fuj. Łowię dalej. Ziomki, jest właśnie taka noc jest ogólnie. No i teraz będziemy czekać. Będę was informował, jak to się stanie. No. Ale wy akurat, jeśli wy będziecie sobie coś podobnego robić, ogólnie to patrzcie, nie zdziwcie się, jak na przykład dacie jednemu, drugiego będą serduszka i tak dalej, to oni robią te jajka po jakimś czasie. Ej! Co? Chciałby. Nie tym razem. No, więc oni robią właśnie te jajka po jakimś czasie, więc się nie martwię. Nie martwię się, jak na przykład jak wy to zrobicie, no i dacie mu jednemu i drugiego, i drugiemu, no to wiecie. No więc będę was informował, jak to się stanie. Yo. Wpadłem na jakiś taki fajny pomysł. Czy to działa? Nie działa. Nie działa. Łe. No to sobie trochę poczekamy. Ej, czy wy też sądzicie, że to jest dużo bardziej? Co? Bardzo dużo bardziej jest. A ty? To drugie jajo? To jest takie jak te poprzednie. Więc musicie sobie tego przewinąć i zobaczyć tego, zobaczcie, okej? Muszę zobaczyć. No. Yo. Słońce zachodzi powoli, więc już fajnie będzie. Niedługo, bo myślę, że to są takie trzy etapy, że normalne, takie lekko, bardzo, no i za czwartym dzień albo za trzecim, nie pamiętam, to już się wykluwa. Więc najprawdopodobniej teraz się wykluje. Ale wiecie ile na odcinek czasu poświęciłem? Naprawdę. I takie tego, tak już mam takie wszystkie mokre tego. Od trzymania tej konsoli. Że no. Dobra, nie. Oczywiście nie idziemy spać, tylko będziemy tu siedzieć. O te jeszcze tego sobie zrobiliśmy sobie tutaj. Takie prowizoryczne dla krówek. I jeszcze zrobiliśmy sobie otóż to No nie. Nie. Dobra, uff. Sharpness 3 robi robotę. No i już taką prowizoryczną do rozmnażania krówek. Faremkę. Ale wiecie, ile ja na ten odcinek poświęciłem czasu? Jezus. Strasznie długo. Chyba to chyba jest... Czy nie, no. Trwa ten odcinek dopiero 12 minut. 12 i 38 minut. Znaczy 3 sekund. A poświęciłem chyba z pół godziny. Jak nie więcej. No ale czego się nie robi dla YouTube'a XD. No dobra, lecimy dalej. Mam nadzieję, że też niektórym osobom też trochę pomogę. Nie wiem, jak oni na przykład też się interesują Minecraftem albo tego, to że na przykład mogą też na przykład zrobić taki odcinek. Czy nie? Więc to jest trochę też pomoc dla innych. Patrzcie, nadal tylko ten jest zdrowy. Wiecie, tylko ten jest zdrowy, bo inne lenie. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. Nawet się nie chce ruszyć. Tylko ten. Dobra, więc właśnie dalej właśnie lecimy. I w ogóle wiecie, coś, bo pamiętajcie, żeby nie skakać na tych, tak. Bo wtedy się mogą tego po prostu zniszczyć. No i tego. No. Po prostu się mogą zniszczyć najpewniej. No. Więc nigdy nie robimy tak. Pamiętajcie. Bo wtedy będzie cała, cała praca na marne. Nie róbcie tak nigdy nad jajkami. No. Dobra. Ja do was wrócę, jak to się w miarę będzie, ok? No to cześć. Uwaga, uwaga, patrzcie, co się wykluło. No nie wierzę. Czekałem tyle na ten czas. No nie. Ja nie mogę. Baby. Czekaj, nawet go podbliżę. We własnej osobie. Cześć, byku. Cześć. Jaki ty. Udało nam się to. Udało nam się. Udało się. Udało nam się, patrzcie. Teraz tylko trzeba czekać na tych. W ogóle tego nie mówiłem wam, ale rozpoczęłem spać. No i rzeczywiście to było prawda, że wtedy się nic nie robi, więc nie idźcie spać. Jeszcze sobie zrobiłem przed chwilą takie okienko, żeby tutaj patrzeć. No i właśnie tak zauważyłem, że tam jest jakiś zielony malutki punkt. No i akurat to był żółwik malutki. A się strasznie cieszę. Mamy żółwiki. No. Od razu go nazwiemy. Jakby go nazwać?
O, i jeszcze taka straszna rzecz. Wojciech nam umarł. Wojciech, no, przez topielca, czyli tego zatopionego zombiaka. No, więc no niestety, no, kurczę, no niedobrze, no. Bardzo niedobrze. Jak go nazwiemy? Już wiem. Pozwólcie, że napiszę to tego. Oj. Chudy byk. Chudy. Nie, to chyba źle chyba napisałem. Ale literówka chyba była. A, bo nie. Inaczej. Wy napiszecie. Wy napiszecie, jak ma się nazywać. Ok? Od razu po tym odcinku. Od razu pisz. Byle co, nawet może być... Oj. Nawet może być byle co, ok? Ej! No tak, przecież... To będzie mógł tego wyjść. Nie chcę, żebyś wychodził. Ziomeczku mój. Nie wiem, czy on teraz wyjdzie. Więc wezmę to trochę skopię. O. No i teraz się No niedobrze, no. Ale też nie chcę go bardzo bić. Więc teraz trochę niedobrze. Byku, co ty wyprawiasz? No nie no. Niby tylko 17 minut trwa ten film, a jednak długo. No ale wiecie co? Ja tego, czego jakoś nazwać, wiecie? I wy musicie go nazwać, ok? Powielę wam to. O, do wody idź. O nie, o no. Zaraz przecież... A, no nie, no co ja w ogóle robię? Co ja w ogóle wyprawiam? Dobra, ja zaraz skończę ten odcinek, bo no bo tamto to już tego. No już później, nie? Ale zobaczyliście, jak to wygląda, jak wygląda mały maluszek, więc spoko. No, okej. Wodę. Nie, w sumie miałem wodę, no co ja mówię. Co ja robię w ogóle?
Szybciej. I pływa sobie. Sukcio. Super, bardzo mi się podoba ten. Cześć. Trochę cię nakarmimy sobie. Żaden z nich nie chce. Clipper. Dobra, nieważne. Powiem tak. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i jeśli dotrwali do tego momentu, to naprawdę szacun. Szacun naprawdę dla ciebie. No bo to szczególnie dla mnie, bo to akurat nie był łatwy odcineczek. Więc teraz tak. Dla wszystkich teraz subskrybujących mój kanał. O. Tutaj jest mój żółwik. No. Oczywiście tego pomysł na imię to będzie do waszej dyspozycji. A więc to dla wszystkich subskrybujących mój kanał wielkie, przeolbrzymie pozdro!